Był modelarzem, szybowcowym pilotem akrobacyjnym, zawodnikiem i pilotem samolotów akrobacyjnych, pilotem pokazów lotniczych na różnych typach samolotów. Przez 32 lata był pilotem liniowym w PLL LOT, kapitanem Boeinga 767. Pogodą ducha i pasją zarażał innych. Swoimi pokazami akrobacyjnymi porywał publiczność, zachwycał podniebnymi improwizacjami, tysiące figur i kombinacji. Pętle, korkociągi, beczki wolne, szybkie i akcentowane, świeca, przewrót, wywrót, zawrót. Dla Marka Szufy żaden problem.
Najtrudniejsza figura, pana zdaniem, do wykonania?
Ja nie wiem, na moim etapie to już raczej nie mogę powiedzieć, która jest najtrudniejsza. Trudność figur w tej chwili, jeżeli o mnie chodzi, no to ogranicza mi samolot, prawda? Moc silnika, jego walory, powiedzmy, pilotażowe. Natomiast to pionowe figury. Pionowe figury wszystkie są, te, które są w wjeździe do góry, są trudne o tyle właśnie, że to nie jest duża moc, to jest tylko 210 koni, więc tą mocą trzeba rozporządzać odpowiednio, bo ona się szybko wyczerpuje, ta moc. Jak samolot się wznosi pionowo do góry, to z prędkości 350 na godzinę, gdzie powiedzmy mam nad ziemią 350 na godzinę, jak go postawię do pionu, to na przestrzeni 300 metrów praktycznie samolot już wisi na śmigle. I już dalej nie poleci. Trzeba się odwrócić i z powrotem do ziemi.
Pasja do lotnictwa zrodziła się w 1974 roku. Samolot Christian Eagle II był jego wielkim marzeniem. Podkreślał to wielokrotnie, także w wywiadzie dla telewizji ProArt.
Ten samolot, tak, to jest moje oczko w głowie, najpiękniejszy samolot akrobacyjny, jaki ja znam. Od dawna go chciałem mieć, nie sądziłem, że będzie mnie kiedyś stać na to, żeby coś takiego posiąść. Miałem swego czasu model taki 2,5-metrowy tego właśnie samolotu, a teraz nim latam.
Dlaczego właśnie ten samolot?
Bo jest śliczny, <laughs> nieprawdaż? <laughs> To jest samolot kultowy, samolot akrobacyjny. Dwupłat, mały, zwarty, amerykański samolocik, który został stworzony właśnie do akrobacji. I do dzisiaj służy. Ten jest w miarę młody, 98 rok, więc jest zupełnie młody jak na samolot, ale no jak widać jeszcze fruwa.
Proszę nam zdradzić sekret tego widowiska na niebie. W czym on tkwi? W prędkości, oczywiście w umiejętnościach. Co trzeba mieć jeszcze?
No nie wiem, musiałbym zapytać raczej tych, co to oglądają. Czy to się podoba, dlaczego się podoba, jak to wyglądało, bo tak naprawdę ja tego nie widzę. Ja to robię, tworzę, maluję tam po niebie te dymki, ale tak naprawdę tego efektu swojej tej pracy, ciężkiej nawiasem mówiąc, pracy nie widzę. Dopiero na filmach gdzieś tam jak jest sfilmowane to wtedy można się temu przyjrzeć i wychwycić oczywiście błędy, niedokładności jakieś, które się człowiek potem stara naprawić w następnym locie. To jest tak zwany freestyle, latanie na pokazach, prawda? Czyli robi człowiek to, co mu przyjdzie do głowy, co uważa, że akurat powinno w tym miejscu się znaleźć, na tej wysokości, z tej prędkości. No, trzeba wybrać te figury z arsenału, całego arsenału figur.
Goście pierwszego pikniku lotniczego w Michałkowie 21 i 22 maja 2011 roku mieli niepowtarzalną okazję podziwiać akrobacje lotnicze w wykonaniu tego utalentowanego pilota. Niecały miesiąc później, 18 czerwca, nikt nie mógł uwierzyć, że Marek Szufa nie żyje.
Jezus!
Zginął tragicznie podczas piątego płockiego pikniku lotniczego. Jego samolot Christian Eagle II po wykonaniu kilku figur akrobacyjnych rozbił się na Wiśle. To pierwsze komentarze krótko po tragedii, które nagrali dziennikarze telewizji ProArt. Radosław Oleksy, przewodniczący sekcji modelarskiej w Aeroklubie Ostrowskim, Marka Szufę poznał 11 lat temu. Był wyjątkowo skromnym i ciepłym człowiekiem, mówił wówczas.
Ja go nazywałem człowiekiem orkiestrą z racji wykonywanego zawodu i tego, jak go wszędzie było pełno. A był znakomitym facetem, świetnym kolegą, nigdy nie mówił nie. To po prostu był taki człowiek, do którego się podchodziło i on mówił: cześć, jestem Marek. Wielu ludzi podchodziło do niego <clears throat> jak do gwiazdy. On już w tej chwili był bardzo medialny, bardzo, bardzo rozpoznawalny. Jego czerwony kombinezon po prostu było widać wszędzie. Samolot do tego był rozpoznawalny, więc no, ale prywatnie był no, praktycznie przyjacielem, kolegą.
Marek Szufa od 2006 roku był honorowym członkiem sekcji modelarskiej Aeroklubu Ostrowskiego. Już wtedy wszyscy wiedzieli, że żadna już impreza lotnicza bez Marka Szufy nie będzie taka sama.
Marek był naszym przyjacielem, szczególnie naszego też aeroklubu, mimo że nie był naszym członkiem, ale honorowym członkiem sekcji modelarskiej. Spotykaliśmy się na zawodach modelarskich, przylatywał do nas towarzysko. No, człowiek o ogromnej wiedzy lotniczej, której Przekazywał tym młodszym pokoleniu, raz siedząc na starcie, dyskutowali, rozmawiali na temat akrobacji. No strata na pewno niesamowita dla środowiska lotniczego ogólnopolskiego.
Kolejne festyny lotnicze już nie będą takie same bez Marka Szufy.
No na pewno, no to co pokazał w tym roku na naszym festynie, podobny pokaz akrobacji był w Płocku. No zabrakło mu lotniczego szczęścia, jak to się u nas mówi. Tych paru metrów, które, żeby wyjść z tej figury.